Great. Oh, great. Great.
Are you ready for it? I was a robber, first time that he saw.
Królowa jest. Jest!
Wszystkie golimy, wszystkie golimy dla
Jakoś słabo jeździsz.
Dawaj! Milex, dawaj! Milex, to nikt się na ciebie nie patrzy w ogóle.
Bo ja jestem Małgorzatą Rozenek.
No bo ty jesteś Małgorzatą Rozenek.
No.
I podsumowując, włosy, usta po dziadku.
Kolor skóry po babci.
Kolor skóry po babci. Ekstra.
Dokładnie.
Jest i on. Casual outfit na piątkową kolację.
Jest tak, jest impreza, co? Pamiętajcie, żeby zawsze ubierać się pod kolor linii metra! Siemanko, wiecie co wam powiem? Że zawsze śmiałem się z ludzi, którzy narzekają na jetlag, bo myślałem, że po prostu chwalą się, że są w Ameryce. A teraz u nas jest 7 rano i zastanawiam się, co robić, kiedy wszyscy śpią. Doradźcie.
Zrobiłam na Coachella sobie warkoczyki. Podoba wam się?
Patrzcie, Maciej wszedł do basenu i ja bardzo chciałbym do niego dołączyć, ale jest tak zimno, że tego jest.
Biting your lip, loving too late in the night. Tell me I'm too crazy, you can't tame me.
Sesja ciąg dalszy.
Surprise, surprise. Tonight I'm a baller, babe. Tonight I'm a baller, babe.
On Instagram. Milex właśnie się wyszykował na wyjazd do Las Vegas.
Także Karolina żałuje, że nie z nami.
<laughs> Trochę żałuję, aczkolwiek wiesz, jak jest.
Baby, your time is up.
No need to apologize. But you gon' have to let this shit go.
Słuchajcie, kochani, w dzień bardzo padało i nie udało mi się stworzyć żadnego kontentu, więc niestety na wieczór wychodzę znowu w tej samej kreacji. Może tym razem się uda. No i kochani, słuchajcie, ja na ten wyjazd zatrudniłem 4 osoby, żeby stworzyć dla was dobry content. I dałem im wolne, mówię, Las Vegas, napijcie się na śniadanku. To wyszło z tego to, że ja trzeci raz ten sam outfit na sobie i próbuję nadal coś stworzyć. I kto ma najlepszych fanów, co? W końcu, słuchajcie, udało mi się przebrać, chociaż <laughs> nadal nie wiem, czy content wyszedł. Ale idziemy jeść. Zobaczcie, jaki typ na lotnisku. Jaki seksowny.
Królowa stara.
Tak się kończą nadbagaże Milexa.
Wszyscy wypięknieni, Wielkanoc w głowie, na głowie. Jedziemy zwiedzać.
Milex, Milex, Milex. A, Milex tutaj, dobrze.
Patryczon? A kto zaniesie moje bagaże?
Słucham?
Kto zabierze moje bagaże?
Zadzwoniłem już po dwóch asystentów.
Dobra, nikt jakby nie oczekuje, że królowa sama to zabierze. Taki. Deptać po moich cekinach?
Maciek, no mówię, ty będziesz...
Najważniejsze to ubrać się na odpowiednią okazję. I made it.
Changed and you're sorry, but I don't want.
Słuchajcie, na tym wyjeździe przebierałem się jakieś 68 razy dziennie i niestety okazało się, że moja walizka ma dno i muszę wyjść tym samym znowu na tą imprezę. Kochani, to jest poświęcenie dla kontentu. Kurwa. Tak kiedyś wyglądaliśmy w polskim autobusie. Słuchajcie, skończyła się pasta do zębów, więc Patryczon siedzi na ogródku i czeka, aż jakiś sąsiad się obudzi i się podzieli z nim pastą do zębów.
Milex, możesz wytłumaczyć, co się dzieje?
I'm a tough guy. Dobra, no odejdź mi z tą kamerą.
Female version of a hustler, of a hustler, of a hustler, na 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 diva.
Something that I'm missing, maybe my head for one. What's worst, looking
Dziś chciałbym pokazać, jak najlepiej przygotować się na imprezę, a najlepszymi imprezami są zawsze festiwale.
Everybody and I was her witness. She works for.
Ej, to ja cię nie weź. Proszę mnie nie gryźć. Uuu.
Właśnie.
Dotykać Wiktorii.
Milex mi popsuł całe Instastory.
Siemano, Coachella przyjechała, zawitała do Warszawy. Tak, tak.
Milex, what's your name?
My name is No, you need to let it go. Opa!
Gdy pracuję w terenie, to różne niespodzianki czekają.
Tried to call you up.
Pozdrawiasz fanów?
Tak, zawsze. Kochani, <coughs> gdzie jesteście?
Dziękujemy, że przyszliście.
Jezu, kochani.
Dziękujemy.
Powiedz coś, Tomasz, bo ty ładnie mówisz. Ona ładnie wygląda.
Ja tylko ładnie wyglądam.
Nie, też ładnie mówi.
Słuchajcie, Tomasz ma zawsze coś do powiedzenia.
Śmiali się ze mnie, że gole nogi, a ta robi make-up na kajaku.
To jeszcze nie zaczęłam.
Ci się ze mną kajakuje. Tylko utknęliśmy.
Milex, czy zobaczymy Cię w drugiej edycji Big Brother Polska?
Myślę, że nie ma innej opcji.
Ale ładne zdjęcie.
Milex?
<laughs>
Pokaż. Pokaż Milex. Milex, przynieś mi
Peter, a chciałbyś pozdrowić redaktorów Pudelka?
Nie.
A ja pozdrawiam.
Która?
Nie ty, ta druga.
Ta z pudelka?
Tak, ta z pudelka.
Kocham, kocham. Jest i on?
Christina Aguilera.
Co tu się dzieje w ogóle? Zapinanie walizki trwa od godziny już.
To już nie jest taki brzydki.
Lex. O.
Dla Olo w Uberze, dla Milexa w cyrku, a dla mnie... Nie wiem,
Ciebie w szpitalu dla chorych psychicznie.
O, ten film najlepszy dzisiaj. I co wam jeszcze powiem, że zazwyczaj mam budzik na 13:30, a jest 8 rano, więc mega mi zależy być na festiwalu. Ej, jak coś, to ja oglądam samego siebie na YouTube. A wy co robicie w piątek wieczorem? Takie pytanko, czemu ty wyglądasz lepiej ode mnie?
Kula dyskotekowa zawsze lepiej wygląda.
Pojedziemy. I co? Patrz, nie jedzie.
O nie!
No odepchnij, odepchnij, odepchnij.
Płyniemy gdzieś gondolą. Filip, kochany, z rana mi przywiózł paczkę.
Kurier, kurier, delivery.
Jak coś, to mam się świetnie, nawet żyję. Robię dzisiaj pożegnanie wakacji. Nie jest tak czarno, jest trochę czerwono. I znajomi, odzywajcie się, co robimy wieczorem. Dzisiaj... Nagrywasz już? Czekaj. Tak. Dzisiaj na imprezę w ogóle ponad wchodzę tak, a wy? Hej, hej, no tak, ja znowu to samo ubrany, tylko dlatego, że wczoraj żadne zdjęcie nie wyszło i trzeba je powtórzyć, więc trzymajcie kciuki, aby wszystko się dzisiaj udało. I do zobaczenia pod ostatnim postem.
We're all bored. We're all so tired.
Don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you.
Lex. O.
Moi drodzy, pokażę wam największych kosmitów.
Paparazzi!
Większych kosmitów jak oni to tutaj nie ma. Bez alkoholu.
XXI wiek. O, ty się nie bawisz
Nie. Nie da się postawić.
Jak to? Już postawiłeś, Milex. Co jest nie tak z tą suszarką?
Prosto stoi. A ja wam powiem tak, że suszarki nigdy wcześniej nie rozkładałem, bo przecież nie noszę dwa razy tych samych outfitów, więc po co?
Milex ma nowego przyjaciela.
Nie, wieczorem.
Kolejna osoba, Milex.
Jak byłem mały, to mój tata myślał, że jestem hetero, bo miałem z tą dziewczyną plakaty na ścianie z Playboya. Były
Tak. Jeszcze sobie zdjęcie.
Okej, pierwsze co robimy wchodząc na imprezę to poprawiamy make-up. Kochani, siedzę sobie w pokoju zwierzeń, ale nikt mnie o nic nie pyta.
Uwaga, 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 idzie Hanka. Zepsuła nam pani filmik.
Jak wiecie, dzieci idą już do szkoły, Milex też się szykuje.
W końcu widzę tą koleżankę.
Proszę bardzo, a po Love Island przychodzi czas na...
Niestety nie ma zmysłu.
No Macia, ty wiesz, jakie pozy.
Ja idę po ubranko.
Atmosfera panuje tu fajna. O!
Witamy oglądaczy.
Tak, no to 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje. A jak po drodze nikt mnie nie zabije, to jeszcze coś dla was dzisiaj nagram.
Za mocne, siedzimy ze znajomymi i kto się pojawia na Tinderze?
Właśnie się
Milo!
A co to za piosenka?
Baby one more. Hit me, baby one more.
Serio?
Cześć, znowu jestem w klinice Panek. Będziemy nawilżać skórę przed dzisiejszym.
Ludzie się peczą i peczą i wszyscy się peczą.
Pierwszy raz metrze.
No tak.
Jednak zrezygnowaliśmy z tramwaju. Lubię też kraść peruki. Kradnę jak coś. Wręczenie prezentu.
I look incredible. I'm in this big ass coat.
Się zjeb. O nie.
Jezus malusieńki!
Mi sprząta na chacie. W bardzo ładnym outficie. <laughs> Sprzątaj, sprzątaj.
Jakieś Versace przyszło do mnie.
Versace, Versace, Versace!
Masakra.
Siedzę na środku samolotu, żeby ludzie nie musieli robić zdjęć ukradkiem. Wyciągajcie telefony.
Ja pierdolę, jak jest głupi. Ja pierdolę.
Z Mediolanu powrót. Tak kiedyś wyglądaliśmy w polskim autobusie.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. So me better work, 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 work.
No to ja nie wiem.
Bitch, I'm chilled, you chilled? <laughs> Oh my god, I think I'm a living icon.
Tak się robi?
Majek, czego szukasz? Okularów szukasz? No dobra. Gdzie są te okulary twoje? Na głowie, co? Opa, i drugą drogą. Lepiej mu niż Magdzie. No. Dajesz, dajesz, jeszcze przede mnie, dajesz! Ostatni raz to. Yes, slay.
Hello, bitches, I arrived. Where is my table? Ah, vodka, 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 no water, no water, no water, fuck. Fish fuck,
Sending, please forgive me for my lies. Sending pictures back and forth, babe.
Drodzy warszawiacy, pamiętajcie, żeby zawsze dobierać torbę pod kolor stylizacji.
Uuu, yes.
Tyle kalorii na noc? Milex! Nie rób mi tego! Nie!
Trochę wtorkowy melanż nas poniósł, słuchajcie. Siedzimy na środku Londynu.
You should see me in a crowd.
Kurwa, idzie, a weź sprawdź w kurtce może, co? Pierdolę debilka.
Princess. I woke up like this. Milex, princeska. Pokaż.
Właśnie tego się boję.
Koleś kupił śmietanę 18, zamiast małą 12.
A po co ta mozzarella? Chciałem powiedzieć, że ja nie uczestniczę w tych, o zobaczcie, w tych snapach. Jest to zachowanie gorszące, żenujące i w ogóle niezabawne.
Ej, Wiktoria! Możesz nie sikać na kanapę, no, ja tu śpię.
Ej, słuchajcie, prosiłem Wiktorię, weź mi jakieś ciuchy do Sopotu. To laska przyniosła futro.
3, 2, 1.
Idziemy na imprezę. Kochani, chcieliśmy iść na dyskotekę,
Ale mamy dość tych okrutnych kłamstw.
ale niestety też jest wszystko zamknięte i to są te kłamstwa. <laughs> Hashtag Doda Queen. <laughs>
Dla moich gości wszystko. Pojechałem po wiatrak, kupiłem kurwa klimatyzację. Wydałem 2000.
Mamy klimatyzację, w końcu się wyśpię. Fajna muza na tej domówce. Fajne. Jakieś picie, jeśli kiedykolwiek będziecie spać z Patrykiem Speakerem, to najważniejsze jest to, żeby mieć coś markowego. Nieważne, że śmierdzi, ważne, że jest drogie. <laughs>
Boże.
Blogerka przyjechała. Znowu. O.
O, co to robimy teraz?
Kolagen nakładamy.
Jak miło.
No pozuj. Dobra.
Zobaczcie, czego się dorobiłem. Milex dzisiaj założył garnitur i nie uwierzycie, gdzie dzisiaj jest ten piątkowy wieczór. W teatrze, słuchajcie.
4. O, proszę bardzo.
Laska ewidentnie lubi pić na wysokościach.
Kolega już gotowy na wspólną kolację.
Patrzcie, jakie złoto. Come. Jack Daniels.
Za mało miejsca. Wiecie, menadżerka mnie wypaprała tatuażami, jak ja mam jechać na plac Zbawiciela.
Zakup.
Wychodzę na czerwony dywan.
Oh my god, she's back.
4 funty 12%, the best deal of the day.
4 funty 12%, yes! I poka dupę wróci.
Słuchajcie, taki przeskok, żeby nie było, że tylko Witkas.
Can never take away your truth. But the question is,
There's nothing that...
Milex?
Na moście po...
Nie wierzę w niego. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
I'm chill, you chill?
Wiecie co, Kim Kardashian macie urodziny?
To wczoraj chyba.
I co robimy w związku z tym?
That was great.
Mik ze mną.
Dobra, dawaj Milex, co dalej? Milex prezentuje swoje czapie. Otwieraj. To na party. A co, koks?